What?
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Minkiewicz, jestem ilustratorem, scenarzystą i administratorem profilu WILQ Superbohater. Często dostajemy od Was maile z propozycjami na nowe żarty. Zawsze wtedy odpowiadam to samo. Dzięki pomysłów mamy wystarczająco dużo, spróbujcie zrobić to sami. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, jak to zrobić, korzystając ze sprzętu Lenovo YOGA Book. Jeśli nie wiecie, od czego zacząć, najlepiej zacząć od rysowania bohatera, który wystąpi w Waszym żarcie. Teraz w kilku krokach przedstawię Wam pomysł, jak w prosty sposób narysować postać ludzką. Postać. Każdą postać można narysować w sposób bardzo prosty, opierając się na figurach geometrycznych. Załóżmy, że to jest nasza głowa. Wiadomo, że trzeba narysować, zaznaczyć, gdzie są oczy, gdzie jest nos, usta, uszy i włosy. Twarz jest najtrudniejsza, reszta pójdzie szybko. Obrysowując te kształty, możemy sobie stworzyć postać taką, jaką sobie wymyślimy. Jeśli przyjdzie nam do głowy, żeby się nie trzymać dokładnie szkicu, to nawet lepiej. Na tym etapie, kiedy wymyślamy, jak ma postać wyglądać, jest pełna dowolność w tym, co robimy. Nasz bohater wcale nie musi się uśmiechać, wprost przeciwnie, może być wściekły. Kiedy już mamy pierwszy zarys postaci, możemy sobie zdecydować, co nam najbardziej pasuje z tego, co narysowaliśmy, który kształt, jaki nos, które usta, jaka fryzura. Nasz bohater będzie za biurkiem, więc wystarczy, że będzie wystawała jego górna część ciała i taką będziemy projektować. Oprócz tego możemy mu zmienić oczywiście ubranie. Jeśli nam będzie bardziej pasowało, żeby to był biznesmen, to go ubieramy w marynarkę. Ale to nie będzie biznesmen. Więc wrócimy do ubrania bardziej sportowego.
I bohater gotowy. Proste, prawda? W następnym odcinku porozmawiamy o pomyśle i jak go rozrysować.